W dzisiejszym odcinku postaram się przejść grę na snapshocie 23w12a do Minecraft 1.20, ale nie będzie to zwykłe przejście Minecrafta, ponieważ oprócz pokonania smoka muszę wykonać 5 zadań, wszystkie związane z przyszłą aktualizacją Minecrafta. Wykluć sniffera, znaleźć wielbłąda, zdobyć nowe szablony do zbroi, znaleźć nowy biom, wisniowy las i skraftować nowe dekorowane naczynie. Wszystko działo się w trakcie streama na Twitchu. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem.
Okej, więc tak, jestem już na świecie. Tutaj jest oczywiście snapshot 23w12a. O! Mamy wioskę, czat! Dobra, lecimy do wioch. Trudno będzie mi zdobyć perły, no bo to jest snapshot do 1.20. Siema, golem, gdzie jesteś? O, dobra, lecimy! Ciekawe, ile mi dropnie. Mam nadzieję, że 5 sztabek, bo muszę skraftować sobie zbroję żelazną i ją udekorować szablonem nowym. O, i jeszcze fajnie, jakby znalazła ten stół kowalski, bo generalnie te szablony, jak chcę zrobić właśnie, ulepszyć zbroję, w sensie udekorować ją, no to potrzebuję do tego po pierwsze szablonu, który znajdę w jakiejś strukturze. Dodatkowo jeszcze potrzebuję stołu kowalskiego, ponieważ ten szablon się daje na zbroję z pomocą stołu kowalskiego. Ten wiadro zrobię. Bierz robotę! Pszenicę zamienimy na szmaragdy.
Na początku znalazłam wioskę i zdobyłam podstawowe itemy. Kolejnym celem było zdobycie jaja sniffera i szablonów do zbroi. Jajo można wydobyć dzięki pędzlowi z podejrzanego piasku w podwodnych ruinach na ciepłym oceanie. Szablony możemy znaleźć w strukturach, na przykład piramidzie pustynnej czy outpoście pillagerów, a jeden dropi z moba, a dokładnie z Elder Guardiana. Skupiłam się na zdobyciu szablonów w pierwszy sposób.
Jeszcze potrzebuję zrobić nowy pędzelek. Bo mam zbroję! Ogólnie to jajo sniffera wykluwa się 20 minut. Jak dacie na mchu, to się wykluwa 10 minut. To fajnie było zdobyć mech. Dobra, mamy kurę, lecimy. Teraz, żeby zrobić ten pędzelek, no to tak. Ruda miedzi. Tu. A miedzią można udekorować też zbroję z tych szablonów. Nie wiem. O, mam pędzelek! Proszę bardzo. Pióro, sztabka miedzi oraz patyk. I tadam! Mamy to. Piękny pędzel, proszę bardzo. O Boże! Czat! Patrzcie, co mam! Outpost pillagerów! Szablon będzie w outpoście pillagerów. Żrem arbuza i do boju! Siema! Słuchajcie, to jest skrzynia u góry, nie? W końcu ta skrzynia ma jakąś użyteczność, bo tam nigdy nie było dobrych itemów, a teraz... O mój Boże, mam szablon kowalski, wartownik! Dwa nawet! Aleje! Rura! Wychodźcie! No wychodźcie, bo mnie biją! Uwolniłam aleję, proszę państwa. Dobra, mamy teraz tak, żelazne buty i żelazny napierśnik i tutaj dajemy tak zwane szablony kowalskie wartownik, które zdobyłam. I czekajcie, jak się to robi? Damy szablon jeden. Damy żelazny napierśnik i damy złoto. O mój Boże, jaka ładna zbrojka! Góra się prezentuje tak. Ej, pasuje nawet, nie? Dajemy drugi szablon, dajemy żelazne buty i dajemy złoto. I buty wyglądają w ten sposób. Muszę w tym momencie zdobyć sniffera. I to będzie trochę trudne. Muszę znaleźć takie ruiny podwodne. O, ty! Ej, dobra, mamy czat! Teraz, żeby nie zginąć. Mamy! Dobra, kopię, patrzcie. To jest ten piasek. O, coś tam jest, proszę państwa, coś tam jest. I to jest...
A, zgubiłam to. Gdzie to jest? O, to jest ceramika! Czy to będzie jajo sniffera? Nie, chyba nie. O nie, to jest bryłka złota. Siekierka! Czekajcie, mamy szmaragda! Jeszcze jeden, jeszcze jedną ceramikę potrzebuję, tak więc to jest bardzo ważne. O mój Boże, czat! <gasps> Udało się! Sniffer egg! Czyli mamy, słuchajcie, kolejny challenge, tylko muszę jeszcze wykluć tego sniffera, czyli nie zginąć z tym jajem. Ale udało się, mamy jajo sniffera. Pół! Czyli jeszcze potrzebuję tylko w sumie jednej ceramiki i możemy stąd zwijać.
Zdobyłam jajo sniffera oraz odłamki ceramiczne. Przed wykluciem sniffera postanowiłam udać się do Netheru i skraftować nowe dekorowane naczynie.
Teraz jeszcze nie wyklułam sniffera. Pierw chcę iść do Netheru. Kraftujemy teraz ceramikę, słuchajcie, zobaczmy, jak to wygląda. W ten sposób i tadam! Mamy dekorowane naczynie! Proszę bardzo. O, mamy i postawię. Tadam! O Boże! Tutaj na trzech częściach w sumie tego ceramicznego narzędzia jest sniffer. Zobaczcie. A na jednym jest wędka. Dobra, i teraz mogę to wziąć. I to się rozwala na części, tak jak wcześniej. Aha, czyli trzeba mieć silk toucha, żeby to ogarnąć. Dobra, mamy ten las wiśniowy. Ej, mały ten las wiśniowy. Ej, to jest tylko, ej, są tylko dwa drzewa znalazłam. Ale ładne. I te liście też takie ładne. I z tych liści lecą w ogóle takie mini cząsteczki, co mi się mega też podoba. A to się da zebrać? Czekajcie. Da się to zebrać? Różowe kwiatki zebrałam, patrzcie. Ale fajnie. Czekajcie, to coś jest. Dobra, mamy lawapulkę. Zostawiam sniffer egg, zostawiam. Robię portal. Nie psuję, nie psuję. Nie no, spsułam jak zwykle. To nie ja spsułam, to się samo popsuło teraz. To nie moja wina. Jeżeli chodzi o nether, to muszę zdobyć miksturę ognioodporności od piglinów, żeby nie zginąć. Bo nie chcę ani razu zginąć oczywiście. Dobra, robię portal na szybko, pik, pyk. Oczywiście mistrz robienia portali. Tak, tak, to na pewno nie ja. Lecimy do netheru, czaty! Okej. Nether jest co najmniej średni. Dobra, mamy go, mamy go, mamy go. Dobra, traduj. Porzucam mu tutaj rzeczy i chyba pozbieram sobie złoto na wszelki wypadek. I dobra, zobaczymy, co już wytradował mi. Gdzie on jest? Co się z nim stało? Ej, znikł mi piglin. O, mamy ognioodporność. Dobra, to już jesteśmy, słuchajcie, w domu. Mamy fortecę! O, tutaj może to... <gasps> Diamenty! Mieczyk diamentowy! O mój Boże, teraz to jestem niepokonana. Giga czad. O! Ty, mam spawner! Dobra, to lecimy. Dobra, pierwszy. Ile? 6! Nice, nice, 6 już, jeszcze tylko jeden. Chyba już nie mam ognioodporności. Dobra, mam 7, już koniec. A da się zrobić łódkę w ogóle wiśniową? Da się zrobić łódkę wiśniową! Jaka piękna łódka!
Teraz przyszedł czas na wyklucie sniffera.
Musimy ogarnąć sobie sniffera. Ten sniffer potrzebuje 20 minut. Tam daję sniffera. Proszę bardzo! Jest jajo sniffera i ono teraz 20 minut, aż się wykluje. Jakbym miała mech, to by było szybciej, bo na mchu jak się daje to te jajo, to jest szybciej, ale niestety. Jeszcze do tego, żeby tak ładnie to wyglądało, zrobię tutaj specjalną ceramikę.
Proszę bardzo. O, i tutaj nawet jest sniffer na tej ceramice, więc mamy to. To on tutaj się będzie wykluwać, a ja w tym czasie po prostu ogarnę osadników. Czat, teraz czekamy, aż sniffer się wykluje. No lecisz, sniffer, dajesz, dajesz. I on będzie taki mały. A można jakoś spowodować, żeby on urósł? Szkoda, że na nim w ogóle nie można jeździć. Dobra, czekamy na dinozaura, aż się wykluje. Dobra, ile jeszcze? Czat mi już pisze, że... O, jest! O mój Boże! Mamy własnego sniffera! Dobra, mamy własnego sniffera! Dobra, czekaj, teraz go mam wypuścić, a on nie ucieknie mi. Do jedzenia chce. Jezus Maria, cześć sniffer. Jak na niego klikam, to nic się nie dzieje. Siema! Ej, dzień dobry. Patrzy się na mną. O! Ale fajną ma animację. Słodko wygląda. Dobra, teraz go wypuszczam i zobaczymy, gdzie pójdzie. On niucha. Masz wąchać i znaleźć mi roślinę. Słyszysz? Wąchaj. To jest teraz jak blok, bo on jest mały. To jest mały sniffer. Zobaczymy, co on robi. Rób coś ciekawego. Zostałeś dodany. Na razie nie widziałam, żeby znalazł jakąś roślinę. Się boję, że on mi się zdespawni w ogóle. Więc jak pójdę stąd, to go dam do łódki. Czy mogę dać go do łódki? Bo chcę tego kwiata zdobyć. Musi chyba urosnąć, żeby znalazł kwiat? Myślisz? Mały sniffer nie znajdzie kwiatu? Szukaj tego kwiata, no. Znajdź ten kwiat, no proszę, no nie bądź taki. Chodź! Jezus, jak on piszczy. A mogę dać mu coś do jedzenia? On coś żre? Coś nasiona arbuza? No nie, no nie szuka, no nie niucha. To ja go może do nowej wiśniowej łódki wsadzę. Zobaczymy, czy się da. Chodź. On wejdzie do łódki. Ja mu tak... Ty, on nie wchodzi do łódki, on jest za bardzo, za duży jest. Boże, on nie wchodzi do łódki, patrzcie. Wygląda jak taka świnka, nie? Taki hitbox świnki. I zamknę go w jakieś, nie wiem, buduję go jakoś. Dobra, bo go zamknęłam wystarczająco. Dobra, idę kupić teraz perły i lecimy dalej, nie?
Zostało mi ostatnie zadanie, czyli zdobycie wielbłąda. Jednak aby na nim jeździć, musiałam mieć siodło. Miałam plan. Chciałam zrobić najazd na wioskę i w ten sposób je pozyskać. W trakcie najazdu respi się dewastator, z którego dropi siodło.
Tutaj mamy outpost pillagerów. Oni już tam stoją i czekają. Więc co? Lecimy. Robimy sobie ten Bad Omen i po prostu tam do wioski i zdobędę w ten sposób siodło, które będzie potrzebne mi do wielbłąda. Zatem działamy, proszę państwa. Wygnanie na żądanie. Dobra, mam, słuchajcie, po pierwsze achievement i po drugie mam już ten efekt, więc lecimy szybko do wioski i tam zrobimy sobie raid i będę miała siodło. Nasik. Najazd. Mam siodło, mam siodło. Dobra, czat! Mamy to, mamy pustynię. Dobra, mamy wioskę. Jest wielbłąd, dobra, mam wielbłąda, proszę państwa. O, dałam mu już ten siodło, ale fajnie wygląda ten wielbłąd, dobra. Siadłam. Tadam, ale kozacko, mam wielbłąda, czaty. Jak on skacze? Jak fajnie. Muszę z tym wielbłądem iść do bazy. I siada teraz! Dobra, siedź tutaj, ja za chwilę przyjdę, dobra? Ej, on umie pływać. O, tak jak koń, słuchajcie, czyli lipa w wodzie, lipa. A ten wielbłąd za czymś chodzi? Rusz tyłek, no. O, wstaje, ale fajnie wstaje. I co? Nie, on nie wejdzie wam do łódki.
No to mamy problem generalnie. Czekajcie, zobaczymy, czy za pszenicą pójdzie. Ej, za pszenicą też nie idzie. Boże, on za niczym nie idzie. To co on je? Taki wielbłąd. Kaktusy żre? Nie mam kaktusa. Czekajcie, wracam po kaktusa. I tu mam kaktusa. Biedny wielbłąd sam. O, idzie, idzie, idzie! Czyli za kaktusem chodzi, najsik! Wielbłąd nie ma jakiegoś super skoku, jak naciśnie spację. Skoku ma coś tam, ale to nie jest skok, tylko to tak jakby może przeskakiwać takie mini skarpy, ale te skarpy generalnie chyba jak są w jednej wysokości, to można jakby przeskakiwać 2-3 bloki, coś takiego, nie? O, widzisz? Tak, że w jednej wysokości, patrz. O, robi wrażenie, nie? Patrzcie, jak zobaczycie na nos wielbłąda, to jest jakby twarz. Widzicie to? Jest nos, oczy i buzia taka. Jesteśmy w wiosce! W końcu po tysięcznej godzinie chodzenia z wielbłądem udało się dotrzeć do wioski. Ej, sniffer jest dalej mały, ile on rośnie? Czego ten sniffer jest cały czas mały? Ej, popatrzcie. Fajnie, że... Jak to wygląda? Wielbłąd może siadać na płotkach tyłkiem. Tak wygląda spod spodu. I teraz możemy jakoś ładnie udekorować zbroję. Tak to wygląda teraz. To już taki już finalny, proszę bardzo, finalny wygląd. Nie mam jak wziąć sniffera ze sobą i niestety nie urósł, nie dał mi żadnego kwiatka, no ale cóż. No zostawiamy go. Trzymaj się, sniffer. Do zobaczenia. Już się nie zobaczymy. Bye. Dobra, w tamtym kierunku i biorę wielbłąda, no i lecimy.
Teraz nadszedł czas na pokonanie smoka. Stwierdziłam, że wejdę do endu z wielbłądem. Pierwszy raz chciałam przeprowadzić jakiegoś moba przez portal do endu.
A jak ja z tym wielbłądem wejdę do endu? Ja muszę mu zrobić miejsce. Ty, a jakbym tak skakała? O mój Boże. Ty, dobrze mi idzie. O, on skacze po tych drzewach. Na wielbłądzie zabić smoka, no bez przesady. Dobra, znajdźmy ten chunk. Po prostu na razie. O, ten chunk, tutaj. Patrzcie, widzicie? Dobra, wielbłąda zostawmy. Pierw znajdźmy Stronghold, co? I po niego wrócimy. Ty, mam! To jest Stronghold. Dobra! Czat, mamy to, mamy wejście do endu. Dobra, czat, na początku dam te oczy. Zobaczymy, ile jest, bo nie zauważyłam. Dobra, całe puste. Lecimy. Okej, przejście otwarte! Tylko teraz kolejne zadanie polega na tym, że muszę tutaj jakoś wprowadzić wielbłąda. Czyli tutaj muszę porozkopywać. Dobra! Dobra, gdzie jest mój wielbłąd? O, jest! Gdzie żeś polas? Dobra, mam wielbłąda. Czat, ten wielbłąd to jest jakaś masakra istna. On się w ogóle nie chce mnie słuchać, no. Dobra, i teraz idziesz do endu, słuchaj. Raz się żyje. O Boże, dobra, lecę! Ty, udało się! Najsik! Teraz z nim do endu. Dobra, to wchodzę na ten Aha, nie mogę na nie wejść. Dobra, czekajcie, nie mogę, bo jest... Trzeba rozkopać. To tego jednak wepchnę go jednak. No, nie, no on ucieka. To on nie wchodzi. Poczekajcie, rozkopię tą górę. Nie chcę wejść sam. A góra rozkopana, rozkopana. Okej, wbijam na nim! Ty co jest?
Umarł! O Boże, nie! Wszystko na próżno! On nie może wejść do endu, czad, no nie gadaj! Zdech! Biłam na nim i umarł. Czat F dla wielbłąda. Jednak wielbłądy nie mogą wejść do endu. Sadek, jest jak jest. Ja nie wiem, jak to jest z mobami. Pierwszy raz jakiegokolwiek moba, czat, próbowałam do endu przenieść, ale on, no niestety wbiłam na nim, próbowałam go wepchnąć i się nie udało, ale teraz idziemy, słuchajcie, zabić smoka, dokładnie tak, tak więc słuchajcie, gotowi jesteście, lecimy z tym, 3, 2, 1, pyk. Ty, co jest? Jezu, jak się przestraszyłam. Nie mam niestety łóżek, ale postaram się tak zabić smoka. Ile razy planujesz teraz zginąć? 0. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze tylko raz, dwa, ile jeszcze zostało? Easy! Dobrze, wiadro zrobione. 0 śmierci, wszystkie zniszczone. Lecimy na dół, zabijamy smoka. Za wielbłąda, za wielbłąda, za wielbłąda! Właśnie tak, nawet nie nazwałam tego wielbłąda, ale za nienazwanego wielbłąda. Dobra, złazi na dół, złazi na dół, okej, nice. Żeby on teraz nie odleciał, nie odleć, nie odleć, nie odleć, proszę. Nie, no serio! Jest! Udało się! 0 śmierci. Niestety wielbłąd poległ. Wchodzimy! Pyk! Proszę bardzo. Udało się zabić smoka, wykonać wszystkie challenge. No, czy było trudno? No, trochę było, ale za wielbłąda, ku jego pamięci.